Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Powiedz mi taką rzecz, Karolina, bo porównałaś w pewien sposób, myślałam, że to będzie kontrowersyjne, jak postawię znak równości między fizjoterapeutą a rolowaniem, ale czy jednak można powiedzieć, że jest to tańszy zamiennik?
Absolutnie nie. Ja się też zawsze śmieję u siebie na Instagramie, że jestem chyba największym odsyłaczem ludzi do fizjoterapeuty. I pozwolicie, że ja wykorzystam tutaj pewnego rodzaju analogię, która w bardzo obrazowy sposób wytłumaczy nam, czym jest fizjoterapia, a czym jest rolowanie. Więc moi drodzy, wyobraźmy sobie, że mamy takie poletko. Powiedzmy, że to poletko symbolizuje nasze ciało. Jeżeli nic nie robimy z tym polem i przez dłuższy okres czasu ono zostanie pozostawione same sobie, no to wiadomo jest to, że zarośnie, po prostu się zachwaści. Tych chwastów tam jest tyle, że jak wrócimy, nie wiem, po 5 latach, po roku, po jakimkolwiek okresie czasu i chcielibyśmy zrobić z tym porządek, no to wyobraźcie sobie, że wyciągamy naszą małą roleczkę, która jest powiedzmy taką, nawet niech będzie husqvarną, najlepszej jakości rolką, jakkolwiek to nazwiemy, i też mamy najlepszą wiedzę, metody, techniki odnośnie rolowania, więc mamy tą naszą husqvarnę, to w życiu tych chwastów nie wytniemy. I fizjoterapia w tym miejscu jest powiedzmy takim mulczerem, który przychodzi i w momencie, kiedy to nasze ciało tego wymaga, robi dobry porządek, wraca do poziomu zero, tak żebyśmy my mogli później tą naszą ponownie husqvarną w postaci roleczki dbać o to, żeby ten trawnik już pozostał na stałe dobrze przycięty. Więc jakby teraz uproszczając tą <laughs> analogię, to wszystko zależy od tego, jakiego rodzaju dolegliwości mamy w naszym ciele, jak długo z tym chodzimy. Jeżeli mówimy o takich pierwszych właśnie objawach w postaci sztywności, podwyższonego napięcia, no to oczywiście ta rolka będzie świetnym rozwiązaniem, świetnym narzędziem do tego, żeby korzystać z tego na co dzień tak naprawdę, albo co drugi dzień i po prostu pomóc sobie w tych pierwszych stanach, powiedzmy, dyskomfortu bólowego. Natomiast jeżeli mówimy o bólu przewlekłym, o bólu, który gdzieś tam jest tłumiony w naszym ciele i w naszej głowie przez dłuższy okres czasu i nic z tym nie robimy, pracowaliśmy na to przez ostatnie 10 lat, to też nie oczekujmy, chociaż niejednokrotnie tak się zdarza, że może być po rolce lepiej, ale tego rodzaju rzeczy już wymagają interwencji profesjonalnych. I też rolka jest fajnym uzupełnieniem pracy terapeutycznej, no bo w idealnym świecie, ja też prowadzę studio fizjoterapeutyczne, więc mam świadomość tego, że chcielibyśmy jako terapeuci, żeby nasz klient przychodził na tę sesję, nie wiem, co trzeci dzień, 2 razy w tygodniu, żeby była kontynuacja i przede wszystkim regularność. Ale po pierwsze, nie każdy ma na to zasoby czasowe, zasoby finansowe, nie każdy może z różnego rodzaju względów, a zależy nam na tym, żeby to zdrowie i to dobre samopoczucie naszych podopiecznych klientów, pacjentów poprawiać.
Więc jako też uzupełnienie tej terapii w formie wtedy pracy domowej, ta rolka jest świetnym uzupełnieniem, które będzie podtrzymywało te nasze efekty terapeutyczne. Oczywiście w zmyślny i sprawny sposób zastosowana i zalecona. Więc absolutnie nie jest to tożsame. W życiu nie postawię znaku równa się między fizjoterapią a rolowaniem. Natomiast jest to jedno z narzędzi, które będzie fajną formą prewencji, będzie fajną formą uzupełniającą tą pracę terapeutyczną i też takim narzędziem dla pacjenta, wrócę do tego, co powiedziałam kilkanaście minut temu, do tego, żeby on też poczuł taką sprawczość, że to nie jest tak, że idę do terapeuty, panie napraw mnie, tylko proszę, to jest narzędzie i teraz twoja odpowiedzialność, abyś wziął te sprawy we własne ręce i też wziął, jak to się mówi właśnie, tę odpowiedzialność za swoje zdrowie i dobre samopoczucie. Więc ja myślę, że tutaj to jest fajne, fajne narzędzie, takie komplementarne do fizjoterapii.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.